Zestaw nawadniający. Usprawni podlewanie roślin aż w pięciu pojemnikach. Mogą to być doniczki, misy, skrzynki, gazony. Różna ich wielkość, a także różna wielkość roślin nie jest problemem, ponieważ wypływ wody z każdego kroplownika możemy ustalić indywidualnie. Zestaw kroplujący to nie tylko wygoda, ale i oszczędność, bo przy dobrze wyregulowanych kroplownikach woda dociera w odpowiedniej ilości i we właściwe miejsca, nie powodując przelewania pojemników. Zestaw ten dla bezpieczeństwa polecam wykorzystać do nawodnienia roślin na zewnątrz domu, tarasach, balkonach, oknach. W kilku krokach pokażę, jak go zmontować. W jego skład wchodzą wąż przyłączeniowy ze złączkami, piętnastometrowy wężyk linii kroplującej, reduktor ciśnienia wody, pięć trójników, pięć kroplowników, pięć szpilek i jedna zaślepka. Jak zmontować taką linię kroplującą, pokażę na przykładzie tych trzech donic. Dla wygody zniosłem je później na stół, aby wszystko było lepiej widoczne. Najpierw trzeba ustalić miejsce reduktora ciśnienia wody. Jeśli w pobliżu miejsca, gdzie stoją rośliny, jest ujęcie wody, można skorzystać z tego wężyka przyłączeniowego i tu wpiąć reduktor. Od niego poprowadzimy już tylko cienki wężyk. Ja mam trochę daleko, więc skorzystam ze swojego węża, a reduktor umieszczę w tym miejscu i stąd poprowadzę wężyk nawadniający. Do jego zmontowania potrzebne nam będą jeszcze nożyczki i ewentualnie kubek z gorącą wodą. Żeby było lepiej widać, doniczki zostały odwrócone. Kiedy miejsce reduktora jest już ustalone, przystępujemy do ułożenia głównej linii doprowadzającej wodę. Na króciec nasuwamy czarny wężyk linii kroplującej. Aby sobie ułatwić zadanie lub wężyk ciężko się nasuwa, można na chwilę włożyć jego końcówkę do gorącej wody. Odmierzony kawałek odcinam i popatrzcie. Tę część mam do skrzynek, a reszta do węża doprowadzającego wodę. Na koniec tej linii zakładamy zaślepkę. Ewentualnie zamiast niej możemy na koniec wężyka założyć ostatni kroplownik, czyli koniec wężyka doprowadzić do ostatniego pojemnika. Teraz założymy pierwszą linię kroplującą. Na wysokości pierwszego pojemnika przecinamy wężyk główny i wpinamy trójnik. Jeśli potrzeba, rozgrzewamy końcówki i zakładamy na końce trójnika.
Teraz z pozostałego wężyka odmierzamy i odcinamy odpowiednią długość wężyka doprowadzającego wodę do pojemnika. Zamiast mierzyć metrem, wolę to zrobić bezpośrednio, biorąc pod uwagę lekkie pole manewru. Chodzi o to, by wężyk był luźny. Odcięty wężyk podłączamy do trójnika. Na drugim końcu montujemy kroplownik. Kroplowniki mają gwint, więc można je wkręcać. Tak złożoną linię mocujemy w pojemniku szpilką. Jeśli mamy do czynienia z długą donicą, ze skrzynką, powinniśmy założyć tyle kroplowników, aby zdołały podlać wszystkie rośliny. Pokażę, jak można zrobić linię kroplującą do skrzynki. Montuję linię kroplującą, a na koniec linii zamiast kroplownika zakładam drugi trójnik i dopiero do niego krótkie wężyki, a na nich kroplowniki. W trzeciej, tak dla przykładu, założę dwie osobne linie kroplujące. Wężyk jest czarny, więc kiedy rośliny się rozrosną, niemal go nie widać. Po zmontowaniu całej linii przystępujemy do regulacji kroplowników. Po odkręceniu wody sprawdzamy wypływ z każdego kroplownika i ustawiamy go tak, aby wszystkie rośliny w jednakowym czasie otrzymały odpowiednią ilość wody.
Ten kroplownik podaje więcej wody, bo jest tylko jeden na całą skrzynkę. Po wyregulowaniu kroplowników drugie podlewanie będzie pewno jeszcze pod kontrolą, czy wszystkie rośliny zostały podlane odpowiednią ilością wody. Ale następne będzie ograniczać się już tylko do odkręcenia wody. Zastosowanie wyłącznika czasowego jeszcze bardziej usprawni cały proces. Wystarczy odkręcić wodę i ustawić czas podlewania. Reszta wężyka daje nam możliwość wprowadzania zmian w linii kroplującej, bo w przypadku innego rozłożenia pojemników możemy zmieniać odstęp między kroplownikami lub długość wężyka doprowadzającego wodę już do samego kroplownika. Nic nie widać, a podlewa się. Jak Państwo widzieliście, zmontowanie takiego zestawu jest bardzo proste i nie powinno przysparzać jakichkolwiek problemów. Pokazałem trzy sposoby podłączenia kroplownika. Dwa osobne do jednej skrzynki, podwójna linia kroplująca w jednej skrzynce i pojedynczy kroplownik. Wybierzcie sposób montażu według własnych potrzeb. Życzę sukcesu w montażu i zadowolenia z użytkowania naszego zestawu kroplującego.